Hej, z tej strony GROnostaj i witam was po bardzo dużej przerwie w kolejnym odcinku z Stardew Valley. Mam wrażenie, że teraz będą one mogły się pojawiać sporo częściej. Na powitanie mała wpadka, to odcinek ze Stardew Valley, nie z Dinkum, ale jest to odcinek całkowicie nagrywany wtedy, kiedy odcinki jeszcze wychodziły, więc nie jest na bieżąco. No ale cóż, zapraszam do oglądania. Hej, z tej strony GROnostaj, a dzisiaj znowu gramy w Dinkum. Dzisiaj Louis ma urodziny. Dziś powinien być ślub. I to było wydarzenie, które dzieje się nocą. I obawiam się, że go nie zobaczyliście. Tutaj mam chyba jakiś wycinek tego. Obawiam się, że po prostu musiałem je pominąć. Desert Festival to jest ten nowy. Bo jest to wydarzenie, ale ono jest nocą, a ja kończyłem odcinek i chyba je pominąłem. Tylko trochę chyba się nagrało, więc jeśli się cokolwiek nagrało, to właśnie je wam pokazuję, bo słabo. E, chciałbym zadzwonić do Robin, dziewiąta A M P M. E, house upgrade. Nie! Ale nie house upgrade, tylko building construction. Strasznie wolno to trwa. Building upgrade. Slime hatch. dziesięć defined quartz. Ojej. I pięćset kamienia. Witaj, ta, ja. Twój dom jest o wiele przyjemniejszy niż moja stara kabina. Eee, w ogóle w to nie, nie przeczę w to. Ojej, ale słabo, że nie będzie tego wydarzenia. No nie ma go, przepraszam. Red Plate od Emily. doktor Harvey. tysiąc trzydzieści pięć od George'a. Mamy czosnek. No tyle dobrze. Eee, no nie wiem, co teraz zasadzimy, bo trzeba już na truskawki oszczędzać miejscem.
Tak. E, dobra. Pięknie. Złote sprzedamy, srebrne sprzedamy, te zostawimy. Co tu jest? Co się tym króliczkom dzieje? Ja tego nie rozumiem kompletnie. Przepraszam, że nie ma tego wydarzenia, ono jest takie wspaniałe. Ech, w ogóle o tym nie pomyślałem, że się ono anuluje, czy coś w tym stylu. Straszne. Stworzymy sobie maszynę do oleju. Cudnie. Cztery szlajmu mi zostało. Ojeju, battery pack. Battery pack, battery pack. Wszędzie battery pack. Battery pack. Eee, czy jakiś plan e, większy na dzisiaj? Tak, Louis. Louis marchewka. Znaczy hot pepperka. Eee, to zasiać. E, też te rzeczy, no, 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 kwarce. Weźmiemy sobie to dwa i trzy. To daje trzy, sześć. To weźmiemy cztery, to jest dziewięć i jeden. Raz, dwa, trzy, cztery. Albo inaczej. Weźmiemy dw-, tak, to jest sześć, dziewięć i, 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 e, i broken C D na dziesiąte. Tutaj mamy dzisiaj ładne zbiory. Ładne, no takie nie ali, ani nie bardzo dobre, ani nie bardzo złe. Kawę chyba już też muszę zebrać, bo zacząłem. E, wyrastają drzewa dosyć e, intensywnie. No wszystkie po jednym już mam, ale to jeszcze więcej będę chciał, bo w sensie więcej tych dziwnych, normalnych takich nie trzeba mi. Teraz już na inne będziemy liczyć, tak? Ancient Fruit e, też sobie już zostawimy, no. Nie... Ajej. Nie wsadziłem tej broken C D-czki. Ja nie wiem, ile to się będzie piekło. Najgorzej. Chyba, że no, chyba, że jakieś tam mamy. Bo to też jest taka szansa. Dobra. Zaraz sprawdzimy, czy mamy jakiś ten. Tak, było. A, to spoko. Też to. Tego tylko pięć. Pięć. Ojej. To a, chyba aż. Pięć to jest dwadzieścia pięć, tak.
cztery, pięć. Dobrze. Wezmę te jadeity, sobie je przerobimy na klatki. I tak samo wezmę jeszcze też jedną rzecz, która jest potrzebna na pustyni, a mianowicie nie pamiętam, co to jest. To do Clinta na pewno. Mm, tu są rzeczy rzadkie. Dwa złote. Coś jeszcze chciałem wziąć na pustynię. Ach, chciałem tego, dobra, to co, czego nie mam. Dobra, to już kojarzę. A, to chyba dzisiaj tam nie pojedziemy. No dobra, możemy no, wziąć też krokus. Taki. I pojechać chyba. Dobra, bo ja chciałem tam wziąć pryzmatika. Dobra. Teraz wezmę ten ser, bo mamy teraz... A nie, chyba lepiej trufle. W sensie to nie jest tańsze, ale to jest irydowe, a irydowe prezenty są lepsze. Bo teraz doszło więcej gwiazdek. Jeżeli chodzi o przyjaźń. Proszę bardzo. czternaście, aż czternaście. Zaczynamy wizytę od Klintusia. <clears throat> Mogłem wziąć też jakieś sztabki, ale nie wziąłem. Nie wiem, czy to dawaliśmy. No to mamy już trochę więcej kamienia. Tego chyba nie dawaliśmy. dziesięć zmieszanych nasion kwiatów. Dwa pudła. Bober. I osiem pasternaków. Zobaczmy, czy w ogóle to dawaliśmy. Wszystko chyba tak. Nie, mamy jedno nowe. Okej. Dobra. Pier, pie, słuchaj, yy, ciosnek. pięćdziesiąt. No, dzięka. Yy, Louis ma urodziny, ale jest zadanie też. Red Mushroom. A, to bez problemu. Ale to do Louisa jeszcze. Tutaj jest. Nie ma go! A, najgorzej. Jesteśmy u Robin Construct Slime Hatch. Nie zdecydowałem jeszcze, gdzie my to dziadostwo postawimy. Teraz jest mniejsze, co jest bardzo przyjemną sprawą.
No i nie wiem, może... może być tu na razie. Tak. Dobra. Proszę bardzo. Wiecie co? Nie mam w sumie za dużo czasu, ale... Ale... Ja liczę, że uda się wykonać to zadanko. Tak. Bierę wszystko i schodzimy. No co pięć. Wszystko teraz może wyglądać jak to, czego szukamy. W sumie nie wiem, jak wygląda sprawa z szczęściem. Tak. Czy jest tutaj pan Slime? Nie, ale jest przejście. Klatka schodowa jedyna paskudna. Mm, tu coś mamy. Jest. Jest. Aha, zmniejszyć trzeba, tak. Kolejne. Mój... Jest! O! Musi być duże szczęście dzisiaj. Zdecydowanie. Nagle jakoś moje szczęście niezwykle ustało. Jest co prawda notatka. A tak, taki też mały smaczek. No dobra, chyba wrócamy do mojego typu przebiegu, który selekcjonowaliśmy, co? E, używaliśmy w poprzednim odcinku. Co oznacza, co pięć pięter skaczemy. Party Hat! I Ancient Seed wyleciał. Mm, od razu przerabiam Ancient Seed, ale Party Hat? E, Ło! Ale lepszy jest Kalmar. Prawdopodobnie nasze szanse na ukończenie tego zadania spadły już nieprawdopodobnie, ponieważ jest tak późno, że i tak prawdopodobnie, że się tak powtórzę, nie zdążymy wrócić do czarodzieja. No niestety. Ale, ale widzę raz jeszcze szansę na dyliżansę. Nie to chciałem powiedzieć. Widzę szansę na rozwiązanie tego zadania może jeszcze. Jakiś ostatnie, bo to siedemdziesiąte piętro jest przeraźliwie małe. Więc jeżeli zobaczyłbym, że spawnuje się tu nasz stwór, to stałoby się to bardzo szybko.
Czekaj tam, bo Wizard Store nie pokazuje godzin otwarcia. Dobra. Nie udało się. Niestety nie udało się znaleźć szlajma. No cóż ja zrobię, tak. W takim kontekście. <clears throat> Jeszcze mamy chwilkę czasu na zasianie naszych dóbr jedynych. Znowu mówię jedyne zbyt często. O, jeszcze jeden czosneczek. Czerwony czosneczek kolebosie. Hmm. Tutaj też obsieję, bo czemu nie? Tak, tak. Mhm. Zrzucimy rzeczy, które nam zostały. Jedna sztabka chyba była tylko potrzebna w takim razie. Irydu, a ja wziąłem pięć. Tak. Tak. My mamy złotego Void Salmona. Wspaniale. Wspaniale. Bardzo dobrze. Mhm. To tutaj mamy dwie czapki do odłożenia, Ancient Seedy do dorzucenia. Hot Peppera nie dałem Louisowi, oczywiście. Ech, no trochę spaprałem ten dzień, bym powiedział. Tak. Trochę nasioneczek nam zostało. Takich jeszcze takich. Dressed Bober tutaj. Razem z koneweczką. Tu jest koneweczka. Mhm. Dobrze. Idziemy zasiać. Jeszcze trochę rzeczy chciałem tu zjeść. Matko jedyna. O, jeszcze są miejsca trzy. Dobrze. No, niestety nie zobaczyliśmy tej scenki. Bardzo tego żałuję. Ale nic nie zrobię w tym kontekście. Znowu milion trufli. Mamy tyle trufli, a nie, nie dajemy rady ich przerabiać. Na pewno będziemy część z nich sprzedawali. Po prostu tak. Bez przerobienia. Bo nie ma innej opcji, żeby z tym nadążyć, tak. Jeszcze na górę tutaj. O. Dużo, dużo będzie też zarobku. Szkoda, że nie da się robić tak majonezu lepszej, lepsiejszego. Tak, w sensie złotego. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk.
No i tak, tyle na razie. No już idę spać. Lia też już śpi. Yy, komora. Cyk, cyk. Idziemy spać. Ciuru. Zobaczmy. Pieniądz, jak napływa. Nie byłem w ogóle u kupca. dwadzieścia cztery tysiące, ładnie. Słabo, że nie byłem u kupca. Kupiec może mieć dobre rzeczy. Dobra, witajcie w kolejnym dniu. E, nic tutaj, nic. Lia, coś, coś chcesz mi dać może? No, teraz, kiedy zima się skończyła, mamy bardzo produktywną pogodę. Żeby z przodu. O, można się całować. Ble. E, tutaj pusta lodówka. O nie, nie zasadziłem tych trzech czosnków. Najgorzej. E, gaz daje nam bean hotpot. To dla Demetriusa może być. Dwie wełenki. Coraz więcej tej wełny. Myślę, że dobrze by było kolejną wełnarkę też zrobić, szczególnie jeśli będą króliki jeszcze dawały wełnę, to nie będziemy dawali rady tego wszystkiego przerabiać. Też za niedługo nie będzie w sumie takiej potrzeby, bo mm, będzie irydowa wełna. O, klenia dał nam kot. sześćdziesiąt dwa golda, wow, ale dużo. No widzicie, kolejna wełna. Może irydowa? Nie. Srebrna. W sumie nie wiem, skąd wiedziałem, że nie jest irydowa. Przecież to nie pokazuje na tej dziwnej ikonce. Można by było też wziąć, wyrównać te, te... O, dzisiaj więcej tych. Dzisiaj ładne zbiory. Wiecie co, teraz nie będę zbierał przez jakiś czas Ancient Fruita. Eee, bo poczekam po prostu, aż dadzą wszystkie plon równomiernie. Ło, pojawił się mały szopek! E, głodny trzeba grzyba. Dried common mushroom, banal i pięć cave ma carrot. Jesteśmy to w stanie zrobić natychmiast praktycznie. Mm, problem jest taki, że do mojej suszarni, że się tak wyrażę, już wsadziłem rzeczy dzisiaj. Eee, dobra. Ale teraz mogę dać tam suszonego griba. I cyk, a pięć e, cave karotów już mam ze sobą, więc jakieś to bardzo szybkie będzie. Mam takie dziwne wrażenie, przeczucie, myśl niejaką. Kolejną truflę słyszałem, o właśnie. I tu jeszcze jedna. No, dużo jest tej trufli. Za dużo, bo nam nie jest tyle potrzebne, tak? Nie, nie, nie dajemy rady tyle produkować. Osiem, no. Kolejne osiem.
Sprzedaję dziesięć. Nie, nawet sprzedam jeszcze więcej. Trzy zostawię sobie. No. No i cyk. pięć cave carrota zrobione. Dried Common Mushroom będzie już jutro, więc też bardzo szybko. Jeszcze może u Marni jest dzisiaj Marni? Ona chyba dzisiaj, no idzie na zakupy, no właśnie. A, panie. No Marni właśnie, ale ona tam gdzieś idzie do tego swojego domku. O. No to może ten. Mamy price ticket. Też mamy jakieś zadanie. Nie wiem w sumie jakie. No bo skąd miałbym wiedzieć, jakie głupie to było. Mm, cyk. Mamy Woody's Secret, tak? Nie, to jest e, Woodcutters Weekly. A potem Star Drop Tea. E, Foraging Experience nie trzeba, zostawimy. Community Cleanup. Czyszczenie. Strong Stuff, Potato Sock. E, no i słuchajcie. Obie rzeczy są fajne, ale to jest lepsze. Dobrze wiem, jak zapewnić sobie szybciutką wygraną, jeżeli chodzi o to zadanko. Jeszcze tylko sprawdzę, czy Marni. Dobra, w sumie nie zależy mi jakoś bardzo, żeby dzisiaj do tej Marni iść. W sumie zależy, no ale powiedzmy, że nie zależy. Wiem, jak szybko wykonać to zadanie, tak? Mm. Nie tutaj. Trzeba iść do jaskini i połowić w jaskini, tam gdzie jest lava eel. No i tyle. Mines. osiemdziesiąt. No i łowimy, tak? Yy, nie, sto. Przepraszam. Niewiarygodne! Lava eel się złowił! Nie, nie, nie. Wiecie, tutaj jest go bardzo ciężko złowić. On jest rzadko tutaj spotykany, bo tu się głównie śmieci łowią właśnie. Po to tu przyszedłem w sumie. Wątpię, żeby udało mi się go złapać. Mamy niski poziom, jeśli chodzi o łowiectwo. Tak. Nie wiem.
Oj. Dobra. Jest. Nie, no, w życiu bym nie, się nie domyślił, że się uda. Brakuje mi dosłownie dwóch śmieci. Joja Cola to nie śmieć. Tak w ogóle. Ech. O, Cave Jelly. Teraz przestało łowić śmieci. Może jest jeszcze jakieś miejsce, gdzie masz jeszcze większą gwarancję na wyłowienie śmieci. Ale tu jest na pewno duża. No nie no! Kolejny lava eel. Ja tu chcę śmieci łowić, nie ryby. Nie no, żartuję, ta ryba jest tak cenna i tak wyjątkowa, że jestem w stanie jakoś przeboleć to, że się łowi. Naprawdę jej cena jest bardzo ładna, szczególnie pewno jak połączymy ją z maszyną wędzarniczą. No, to dla niej trzeba też staw wybudować, tak? Jest jeszcze wiele ryb, które byśmy chcieli wsadzić sobie do, do akwarium, oceanarium, stawiku. Czekamy. No i ostatni śmieć. To już jutro będzie. Fajne rzeczy po prostu. Wiadomo, to najlepiej. I zrobione. Teraz Kaito trzeba zanieść. Recycling behind the train platform. Leave the mine. No i idziemy na plane, train pla... Dziwne to jest, bo mam wrażenie, że jestem przyspieszony. A nie ma ikonki. Może nie jestem przyspieszony, może to jest normalna prędkość. Nie jestem pewny. Yy, behind train. A tutaj... Mm. Dobrze. Wykonane. pięćset golda, wiadomo, to nie jest dla pieniędzy, tak no. <laughs> Jakby pięćset golda to nie jest zbyt wiele. <clears throat> Ale no. Tak. <laughs> Yy, idziemy już spać. To popatrzcie, jaki to jest pieniądz. Ale to jest pieniądz normalnie spieniężony. To w ogóle fajne są te żelki. Można by było je jeść przed jakimiś trudniejszymi wyprawami.
Można by było. Eee, dobrze. Cyk, cyk. Szybciutko, bo... Eee, a no, bo to są te skillbooki, no to je to tam jedne trzeba pozostawiać, tak. W sensie, no ja chyba tylko warto wymieniać, bo ja nie wiem, po co mi on teraz mógłby być w ogóle. E, już pierwsza. Nie jedz tego, pieronie. Ja nie dałem też tego, tego. Tego, tego. Wait salmona. Mm, sprzedamy tylko to szybciutko. Może też coś nie coś jeszcze zrzucimy. O, jeszcze więcej sprzedamy, tak? Bo sprzedamy sobie to, to, to. Ciekawe, czy trufle można by było tu dać. Nie, no wiem, że nie można. <clears throat> Co akurat jest smutne. Jeszcze wchodzimy tutaj do tego pomieszczenia. Cyk, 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 cyk. Yy, sprzedajemy może, znaczy kupujemy, budujemy może coś. Wicked Statue. Trzeba będzie i tak zrobić, więc możemy już zrobić. Wooden Brazier. Też zrobimy jeden na pewno. O, no i już się zrobiło przyjaźniej. O, i czy zdążę? Chyba nie. Nie. Proszę was. No, nie zdążyłem. Bardzo wam dziękuję za ten odcinek ze Stardew Valley i do następnego odcinka. Pa!